Za kim? Za kim? Gdzie jest wódz? Gdzie jest wódz?
Za kim? Gdzie jest wódz? Za kim?
Za kim? Za kim? Za kim?
Gdzie jest nasz wódz?
Nie mamy Nie mamy
Gdzie jest nasz wódz?
Za kim?
Mamy wodza. Mamy wodza. Wodzu, podążamy za tobą. Wodzu, prowadź. Idziemy, podążamy. Wodzu, prowadź. Wodzu, podążamy za tobą. Prowadź. Podążamy za tobą. Prowadź. Wodzu, podążamy za tobą. Prowadź.
Podążamy za tobą.
Mamy wodza. Wodzu, prowadź.
Za kim straciliśmy wodza?
Gdzie jest wódz?
Gdzie jest wódz?
Mamy wodza.
Mamy wodza.
Wodzu. Podążamy za tobą. Prowadź. Straciliśmy wodza.
Za kim?
Szukamy wodza. Mamy wodza. Mamy wodza. Za kim? Szukamy wodza. Mamy wodza. Wodzu. Podążamy za, podążamy za tobą. Wodzu. Prowadź, wodzu. Wodzu. Podążamy za tobą. Wodzu, prowadź. Prowadź, wodzu. Podążamy za tobą. Wodzu, prowadź, prowadź. Podążamy za tobą. Prowadź, wodzu. Wodzu, prowadź. Podążamy za tobą.
Gdzie jest nasz wódz?
Gdzie jest wódz?
Gdzie jest wódz? Za kim?
Za kim?
Za kim mamy iść? Gdzie jest wódz? Za kim? Za kim mamy iść? Gdzie jest wódz?
Gdzie jest wódz?
Za kim?
Mamy wodza. Mamy wodza. Wodzu, podążamy za tobą. Idziemy. Podążamy.
Prowadź nas. Wodzu, prowadź. Wodzu. Idziemy za tobą. Wodzu. Wodzu, prowadź. Wodzu, prowadź. Wodzu, prowadź, idziemy za tobą.
Za mną?
Idziemy twoją ścieżką. Wodzu, prowadź. Wodzu. Wodzu, prowadź.
Prowadź. Wodzu, jesteś wielki. Mamy wodza, wodzu, jesteś wielki. Straciliśmy wodza. Ja stałem się wodzem.
Za kim?
Za kim?
Wodzu, prowadź. Wodzu, prowadź. Idziemy za tobą. Wodzu, jesteś wielki.